Rolowanie mięśni, efektywny masaż i szybsza regeneracja po ćwiczeniach. Kiedy rozmawiamy o regeneracji, temat rolowania mięśni pojawia się niemal za każdym razem. Czym tak naprawdę jest, w czym nam pomaga, a w czym być może przeszkadza? Na podstawie literatury naukowej i aktualnego stanu wiedzy oceńmy wpływ używania rolki między innymi na regenerację czy wydajność mięśni. Czym jest rolowanie mięśni i jak działa wałek do masażu? Rolowanie mięśni, znane również jako samodzielne rozluźnianie mięśniowo-powięziowe, Self-Myofascial Release, S M R, to popularna technika wykorzystywana zarówno przez osoby uprawiające sport, jak i ćwiczące rekreacyjnie. Polega ona na wywieraniu nacisku na określone partie ciała za pomocą specjalnego przyrządu, jakim jest wałek do masażu, często określany również jako foam roller. Celem tej metody jest zwiększenie elastyczności tkanek miękkich, poprawa ukrwienia oraz zmniejszenie napięcia w strukturach mięśniowo-powięziowych. Mechanizm działania opiera się na stymulacji receptorów czuciowych w skórze i powięzi, co może prowadzić do zmniejszenia odczuwania bólu i poprawy zakresu ruchu. Krótkotrwały nacisk wywierany przez wałek może również aktywować układ nerwowy w sposób, który sprzyja lepszemu przygotowaniu organizmu do wysiłku. W praktyce rolowanie najczęściej wykonuje się w pozycji siedzącej lub leżącej, przesuwając ciało wzdłuż wałka tak, aby docisnąć wybraną grupę mięśniową, na przykład uda, plecy czy łydki. Regularne stosowanie tej techniki przed lub po aktywności fizycznej może przynieść korzyści w postaci zmniejszenia sztywności, zwiększenia zakresu ruchu oraz odczuwalnego rozluźnienia w okolicach ciała najbardziej podatnych na przeciążenia. Czy rolka pozwala zmniejszyć obolałość mięśniową i poprawić regenerację? W przeglądzie z dwa tysiące piętnastego roku przeanalizowano czternaście prac naukowych, w których w sumie wzięło udział sto siedemdziesiąt dziewięć mężczyzn i osiemdziesiąt jeden kobiet w wieku piętnastu do trzydziestu czterech lat. Celem tego przeglądu była krytyczna ocena aktualnych dowodów i omówienie wpływu S M R na regenerację mięśni po wysiłku i zmniejszenie objawów zespołu opóźnionego bólu mięśniowego, wydajność mięśni, R O M, zakres ruchu. W trzech badaniach wykorzystano ćwiczenia wywołujące uszkodzenie mięśni, a następnie stosowano S M R około dziesięciu do dwudziestu minut. W głównej części badania analizowano wpływ masażu rollerem na opóźnioną bolesność mięśniową, D O M S, oraz wydajność mięśni. Badania wskazują, że masaż rolką po ćwiczeniach o wysokiej intensywności łagodzi spadek wydajności mięśni kończyn dolnych i zmniejsza odczuwany ból u osób wykonujących masaż po ćwiczeniach trwający od dziesięciu do dwudziestu minut. Kontynuowanie stosowania rolera przez dwadzieścia minut dziennie przez trzy kolejne dni może dodatkowo zmniejszyć poziom odczuwanego bólu, a używanie wałka przez dziesięć minut po ćwiczeniach może zredukować ból nawet do trzydziestu minut po zakończeniu treningu. W kilku pracach sprawdzano wpływ masażu rolkowego wykonywanego przed aktywnością fizyczną na wydajność mięśni.
Wyniki sugerują, że krótkie sesje masażu z użyciem wałka, jedna sesja przez trzydzieści sekund, lub masażu rolkowego, jedna sesja przez dwie minuty, kończyny dolnej przed aktywnością nie wpływają na wydajność mięśni, ale mogą zmieniać postrzeganie zmęczenia. Czy masaż wałkiem i masażerem rolkowym może poprawić zakres ruchu? W pięciu badaniach wykorzystano wałek i masażer rolkowy jako główne narzędzia i zmierzono ich wpływ na zakres ruchu w stawie biodrowym, stawie skokowym i stawie kolanowym. Badania sugerują, że S M R może skutkować krótkotrwałymi korzyściami w zakresie zwiększania wyników w ćwiczeniu sit and reach oraz R O M w stawie biodrowym, kolanowym i skokowym bez wpływu na wydajność mięśni. Wyniki te wskazują, że S M R przy użyciu wałka przez trzydzieści do sześćdziesięciu sekund w dwóch do pięciu seriach lub masażera rolkowego przez pięć do stu dwudziestu sekund w dwa do pięciu seriach może być korzystny dla zwiększenia elastyczności stawów jako rozgrzewki przed ćwiczeniami i schłodzenie organizmu po treningu ze względu na jego krótkoterminowe korzyści. Co ciekawe, w innych pracach stwierdzono zarówno pozytywny wpływ S M R na zakres ruchu w stawie kolanowym, jak i brak znaczących różnic. Biorąc pod uwagę średni wynik w przysiadzie sto sześćdziesiąt dwa procent masy ciała, można wnioskować, że uczestnicy badania Bayer i współpracownicy byli wytrenowani co najmniej na średnio zaawansowanym poziomie. Natomiast w badaniu autorstwa McDonald i współpracownicy uczestnikami były osoby początkujące. W tym przypadku kluczowy wydaje się być staż treningowy, a także pamięć mięśniowa. U osób wytrenowanych organizm przyzwyczaja się do danego zakresu ruchu i trudniej jest tak krótką interwencją, jaką jest rolowanie, wpłynąć na R O M. Natomiast u osób początkujących zwiększenie zakresu ruchu może okazać się łatwiejsze. Do potwierdzenia tej hipotezy niezbędne są jednak kolejne badania z udziałem osób wytrenowanych. Efektywny masaż i rolowanie. Lepiej stosować je przed czy po treningu. Rolowanie przed treningiem wpływa w niewielki sposób na sprint i elastyczność, podczas gdy wpływ na wysokość skoku i wytrzymałość jest nieistotny. Rezultaty rolowania przed treningiem w kontekście zwiększenia wydajności sprintu mogą mieć istotne znaczenie dla osób trenujących profesjonalnie. W największym stopniu rolowanie wpłynęło na elastyczność. Najbardziej prawdopodobnym wyjaśnieniem krótkoterminowej poprawy elastyczności może być wpływ rolowania na centralne układy modulujące ból. Ciągły i energiczny nacisk wywierany na tkanki miękkie może przeciążać receptory skóry, hamując lub minimalizując odczuwanie bólu i zwiększając tolerancję na rozciąganie. Rolowanie po treningu nieznacznie osłabia wywołane wysiłkiem spadki w sprincie i sile. Zmniejsza również odczucie bólu mięśni. Wpływ rolowania na wydajność wyskoku był nieistotny. Na ten moment badania wskazują, że rolowanie po treningu przyspiesza regenerację mięśni i szybsze odzyskanie siły po wykonanym treningu sprinterskim bardziej niż pasywna regeneracja. Jednak ogólne wyniki rolowania po treningu należy oceniać z ostrożnością.
Ogólny wpływ na sprint i wytrzymałość nie był znaczący. Najlepsze efekty rolowania po treningu stwierdzono w łagodzeniu odczuwanego bólu. Autorzy biorą pod uwagę również efekt placebo. Obserwowany efekt rolowania mógł zostać zakłócony przez potencjalne zaburzenie psychosomatyczne, co oznacza, że pacjenci mogli osiągać lepsze wyniki po rolowaniu tylko dlatego, że wierzyli, że poprawi to ich wydajność. Podsumowując, wpływ techniki S M R, samodzielnego rozluźniania mięśniowo-powięziowego, na funkcjonowanie organizmu wciąż nie jest jednoznacznie określony. Dostępne dowody naukowe, pochodzące głównie z przeglądów systematycznych i metaanaliz, sugerują, że stosowanie wałka lub masażera rolkowego może przynieść wymierne korzyści w określonych sytuacjach. Przede wszystkim rolowanie mięśni wydaje się skuteczne w łagodzeniu spadku wydajności mięśni po intensywnym wysiłku oraz w redukcji subiektywnie odczuwanego bólu mięśniowego, szczególnie tego związanego z zespołem opóźnionego bólu mięśniowego. Badania wskazują również, że S M R może przynieść krótkoterminowe korzyści w postaci zwiększenia zakresu ruchu w stawach, takich jak staw biodrowy, kolanowy czy skokowy, bez negatywnego wpływu na wydajność mięśni. Efekty te są szczególnie widoczne po krótkich, kilkuminutowych sesjach rolowania. Co istotne, regeneracja wspierana poprzez S M R może być skuteczniejsza niż tradycyjna regeneracja pasywna, choć wpływ na sprint, wyskok i ogólną wytrzymałość nie był statystycznie istotny. Stosowanie wałka zarówno przed, jak i po treningu przynosi różne efekty. Przed wysiłkiem fizycznym rolowanie może nieznacznie zwiększać elastyczność i tolerancję na rozciąganie, co może być korzystne dla osób trenujących profesjonalnie. Po zakończeniu aktywności fizycznej natomiast technika ta może przyspieszyć powrót do pełnej sprawności poprzez redukcję bólu mięśniowego i lepsze samopoczucie. Warto jednak podkreślić, że obecna literatura naukowa nie daje jeszcze jednoznacznych odpowiedzi. Twardość wałka, indywidualne różnice anatomiczne, poziom wytrenowania oraz obszar ciała, na przykład łydka czy pośladek, mogą znacząco wpływać na skuteczność tej techniki. Dlatego też rolowanie warto traktować jako jedno z narzędzi wspomagających, a nie jako jedyną formę regeneracji czy terapii. Na obecnym etapie najlepiej podchodzić do S M R w sposób indywidualny, obserwując reakcję własnego organizmu. U części osób będzie to skuteczny sposób na rozluźnienie tkanek i wsparcie powysiłkowej regeneracji, u innych neutralny dodatek do rutyny. Niezależnie od efektów, wałek do masażu może pełnić przydatną rolę w budowaniu świadomej i kompleksowej dbałości o ciało, szczególnie jeśli jest stosowany rozsądnie i jako element szerszej strategii treningowej.